Hej, witajcie po raz kolejny w Dust An Elysian Tail. Kompletnie wyszłem z wprawy w tej grę, <laughs> w tą grę. Miejmy nadzieję, że wszystko powoli do mnie wróci. Pamiętam już nawet, co teraz mieliśmy robić. Wiem, że na pewno musiałem zrobić 1000 uderzeniowe combo, ale jak na razie to chyba mi się to nie zbiera na to. No i właśnie level dobiłem. Czy tam w tyle leci mięso, czy coś lata w powietrzu? Dobra, dajmy sobie z tym spokój. Co by to... Obronę mam całą, życie się przyda. Tak, chcę się wyupgrade'ować w ten sposób. O. No ta. Te. Owoce. Jeszcze gdzieś tutaj jest ukryty skarb. Tylko gdzie? Może być u góry albo na dole, ale do tego, żeby sprawdzić, czy jest u góry, musiałbym potrzebować paru przeciwników. Bum. Dobra. Musiałbym poprosić ich, żeby się przesunęli trochę w tą stronę. Dzięki. Achievement może być, no ale bez przesady. Chciałem się dostać na tamtą wyższą tą. A tam nadal coś lata w tym tle. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co. Nie. Chyba raczej tam nic więcej nie ma. To gdzieś zejście na dół musi być, ale... No, poleciałem konkretnie. A może jednak? Leć, Dust, leć! No coś tam było. Tylko dostać się tam trzeba jeszcze. I tam chyba było potrzeba 3 klucze, jak dobrze widziałem. Ale i chmara jest.
Fly! O nie, nie dolecę. Chciałbym, ale nie dolecę. A, bijcie się, bijcie. Tak mnie to interesuje. Tylko czy ja mam 3 klucze? To jest pytanie. Godne mistrzostwa. Tego skubańca nie widziałem. Ha. Dobra, spróbuję dojść jakoś do tamtej tej. Leć, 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 góra, góra, nie. Jest. Ole! I akurat mam 4 klucze. I kto tym razem? <laughs> Plus 5% do bonusowego życia. Miło. Meat Boy znalazł i jego dziewczyna. Słodko. Dobra. Jedźmy dalej. Nie pamiętam. No musiałby raczej 20 minut przesiedzieć to. Ula.
This was done recently.
We don't have time to wait for it to die out. There's got to be another way around.
No tu się zgodzę. Czy były tutaj te owoce, czy raczej muszę owoce wziąć stąd? A jest. Chodź, chodź. A. Góra, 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 góra. No dali. Kabum. Kolejny kurczak. Dobra, list. Musiałem w końcu poczytać te listy.
That did it! I can hear the water rushing below.
You're not very subtle, but that wasn't half bad.
Dobra, tu mamy te. Tu. Aha, tutaj już jest załatwione. To raczej chyba tamtędy to... A wy tu skąd? Jeśli można spytać. W sumie teraz muszę sobie przypomnieć, ile ja odbieram. O, haha, cześć! Nie. Ja mam teraz tą modyfikację włączoną z tym na miecz. Ale chyba raczej nie dam rady zdobyć jeszcze 1000. Chociaż musiałbym zobaczyć w drodze powrotnej ze z tym. Tam gdzie były te... Dużo tych latających tych. Żeby zobaczyć, czy nie ma tych. Ho. Ty. Tu nie mogę tego wykorzystać. Wow. Ała. Dobra. Nie było tak strasznie. Chyba doszliśmy do celu. Szybki zapis. To się zawsze przyda. Sprzedawca. Może coś nowego jest.
I am
Nie, tutaj cały czas teksty się powtarzają, więc nie ma sensu tego tłumaczyć nowo i na nowo. Aha, nie, czekaj. By sprzedać. Tego mu nie sprzedałem.
your
Ja, czekaj. Za szybko.
I am you.
Dobra.
Your transaction is most appreciated.
Thank you.
Ta, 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 ta. Dzięki, dzięki. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. A, myślałem, że ten ogień leży na samym środku drogi.
I really don't like the look of this.
We've made it this far, Fidget. Stay close to me and you'll be fine. What do you see, Ahrah? Anything?
Another enemy stands before you. But this one...
What is it, Ahrah?
Such hatred. Be careful, Dust.
Ula. Jeszcze więcej zabitych. Aha, czyli ta droga jest na razie zablokowana i jedyną drogą jest tu. Ha.
So, you've come.
What have you done? You murdered all these innocent people!
You dare speak to me of innocence when you have so casually slain a countless number of my children.
Nie.
Your children? You're talking about those monsters back there? Who are you?
So, you don't remember my name? Rest assured, my friend, this time you will not so easily forget it.
Nie. Kurde, jak plansza z Megamena albo coś.
I don't care what your name is. You're no different than those monsters I fought before. And like them, you will fall to my blade.
You are the only monster here, puppet. As I turn your bones to char, your final thought will be that Fuse was victorious. Now die!
Fuse?
Die!
A, brakuje mi podwójnego skoku.
The lights of Elysium shine upon me, but can they reach the darkness within you? I have come to my end.
What are you?
Among the last of a dying breed, a once proud race extinguished by your hands.
My hands?
<clears throat> You and your warm-blooded kin. We Moonbloods were outcast, scattered to the wind. You and others like you, they came to my village, killed my family.
I didn't... I can't remember.
<sighs> There is sadness in your eyes, but it is not guilt. It is loss. After all you've done to my kind, you still think only of yourself. Perhaps that is for the best. Your leader, Gaius, he led you and your fellow assassins into battle.
Assassins?
He even murdered his own kind, our greatest allies amongst the Warmbloods. But one escaped. She was the only one I would dare spare in the slaughter that was to come.
She? Who are you talking about? Who did I kill?
<sighs> Who knows? Who sees? My vision has left me. I return now to the life thread and to my brethren.
No, no, wait!
Farewell, warm blood. Ashes to ashes.
Dust to dust.
We did it!
He knew who I was, Fidget. He'd seen me before. If only he'd lived a moment longer. If only I'd managed to keep him alive somehow.
As you can see by the dead littering this village, that would not have been a good idea.
I'm sure you're right. We should return to Aurora and report to Mayor Bram. There was also that name, Gaius.
Co to ma być od razu teleport do tego, czy jak? Plansza jest dalej. A tu jest chyba od razu przenosi mnie do tego, do burmistrza, do tego, do miasta. Zobaczymy. A nie, wzięło, dało mi coś nowego, dobra.
During the battle, I was studying Fuse's attacks. I think I might have picked up on his technique.
I've got a feeling we'll need it. Those monsters likely won't let us leave without a fight.
Dobra. Okej. <laughs> Teraz się bawi ogniem. No niech będzie.
More monsters.
What's the problem?
Well, Fuse did say they were his children.
Children or not, they don't look all that happy to see us.
Hey, Ugly! Are you gonna play nice? There's just no pleasing some people.
It was a valiant effort, Fidget.
No cóż. Dobra, teraz musimy tylko się dostać do jakiegoś zapisu. O nim mowa. I proszę. Dobra. To był kolejny odcinek z Dust An Elysian Tail. Ja widzę się z wami w kolejnym, więc na razie i cześć.